Łódzkie na plus. Podsumowanie tygodnia w skrócie.
Mamy to. Marszałek województwa łódzkiego Grzegorz Schreiber właśnie odebrał symboliczną decyzję Komisji Europejskiej o zatwierdzeniu do realizacji programu regionalnego Fundusze Europejskie dla Łódzkiego 2021-2027. Do naszego województwa trafi rekordowe 2 miliardy 745 milionów euro. Dla Polski przewidzianych jest w sumie 76 miliardów euro. Nasz kraj już otrzymuje pieniądze z nowego rozdania finansowego. Wpłynęły pierwsze zaliczki na realizację wszystkich programów krajowych i regionalnych. Z Żytna do Piotrkowa przez Przedbórz i z Łęczycy do Poddębic przez Świnice Warckie. To kolejne dwie linie autobusowe uruchomione przez województwo łódzkie i następne miejsca wykreślone z niechlubnej listy wykluczonych komunikacyjnie. W Łódzkiem mamy już 309 miejscowości, które przed laty pozbawione zostały komunikacji autobusowej, a teraz znów mogą się cieszyć transportem publicznym. Kolejne linie w Łódzkiem są włączane do rozkładów jazdy dzięki rządowemu wsparciu z Funduszu Rozwoju Przewozów Autobusowych. Liczba pasażerów przekroczyła już 1 600 000. Dobre wieści dla pacjentów. Dwa wojewódzkie szpitale specjalistyczne otrzymały w sumie 40 milionów złotych na inwestycje w ramach projektu REACT-EU. Są to unijne fundusze na walkę ze skutkami pandemii. Dzięki nim do końca roku powstanie 14 nowych pomieszczeń dla hematologii. Będzie więcej miejsca w poradni endoskopowej. Poza tym powstaną nowoczesne pomieszczenia dla rehabilitacji po chorobach płuc. Umowy podpisali wicemarszałek Piotr Adamczyk oraz dyrektorzy dwóch placówek: Centrum Chorób Płuc w Łagiewnikach i Szpitala Kopernika w Łodzi. Do 24 lutego samorządy w Łódzkiem mogą składać wnioski o dotacje w konkursie Infrastruktura Turystyczna Plus. To pomoc dla gmin i powiatów, które chcą wybudować lub zmodernizować infrastrukturę turystyczną na Pilicy, Warcie, Bzurze oraz ich dopływach i zbiornikach wodnych. Do rozdysponowania mamy w tym roku 0,5 miliona złotych. W Teatrze Wielkim w Łodzi podsumowaliśmy wyniki sportowe zawodników województwa łódzkiego w systemie sportu młodzieżowego. Podczas wydarzenia wyróżnieni zostali sportowcy, którzy zdobyli złoty medal Mistrzostw Polski, multimedaliści oraz drużyny zdobywcy złotych medali. Organizatorami gali sportu byli województwo łódzkie i Łódzka Federacja Sportu. Wyróżnienia sportowcom wręczał wicemarszałek Zbigniew Ziemba. Z Łodzi przenosimy się do powiatu sieradzkiego, a konkretnie do gminy Klonowa, której mieszkańcy właśnie zyskali nową przestrzeń do spotkań, zajęć kulturalnych i edukacyjnych. Od kilku dni mogą cieszyć się z nowego gminnego ośrodka kultury. Władzom gminy udało się pozyskać środki rządowe na inwestycje. Koszt modernizacji to ponad 3 miliony złotych, z czego prawie 2,5 miliona to dotacje.